Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, szesnasta pięć nadeszło lato i przyniosło bardzo wysokie temperatury, na które musimy być przygotowani i przygotować samochód do wytrzymania bez uszkodzeń. Gdy temperatury są tak wysokie, trudno jest uruchomić pojazd bez uszkodzenia lub awarii. Wysoka temperatura może spowodować przebicie opon. Przegrzanie silnika jest również bardziej prawdopodobne, jeśli poziom płynów silnikowych jest niski lub jeśli płyn chłodzący jest zanieczyszczony, a nawet może spowodować pęknięcie przedniej szyby. W jaki sposób szyba przednia może pęknąć pod wpływem ciepła? Ten rodzaj pęknięcia, zwany pęknięciem naprężeniowym, może wystąpić, gdy zmiana temperatury powoduje rozszerzanie się szyby przedniej po podgrzaniu i kurczenie się po gwałtownym schłodzeniu. Powoduje to nacisk na szkło. Jeśli szyba doświadczy wystarczającego naprężenia, pęknie. Gdy przednia szyba samochodu pęka w ten sposób, nazywa się to pęknięciem naprężeniowym. Światło słoneczne może również powodować pęknięcia naprężeniowe w podobny sposób. Ciepło z bezpośredniego światła słonecznego nagrzewa zarówno metal, jak i szkło samochodu, ale metal nagrzewa się szybciej. Gdy metalowe krawędzie przedniej szyby nagrzewają się szybciej niż środek szkła, może to powodować naprężenia prowadzące do pęknięć. Co można zrobić z pęknięciami termicznymi? Pęknięcia spowodowane wysoką temperaturą lub naprężeniami są nieprzyjemną niespodzianką, ale dobrą wiadomością jest to, że można ich stosunkowo łatwo uniknąć. Chociaż nie można kontrolować pogody ani zmian temperatury, często można kontrolować ekspozycję samochodu. Co możesz zrobić, aby zadbać o swój samochód podczas upałów? Nie ustawiaj klimatyzacji na maksimum. Ustawiając klimatyzację na wolniejsze chłodzenie samochodu, unikasz ekstremalnych zmian temperatury, które wywierają nacisk na przednią szybę. Parkowanie w cieniu lub w garażu ochroni samochód przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych i zmniejszy nacisk na przednią szybę. Dodatkową korzyścią jest to, że po powrocie do samochodu będzie on chłodniejszy i bardziej komfortowy. Możesz być zainteresowany.